Elo widzowie, dzisiaj będziemy grali se FIFA Mobile. Ocenicie mój skład. Dawno nie robiłem live'ów. Jak wiecie, czy ktoś mnie w ogóle ogląda, to wiecie, że ja dawno live'ów nie robiłem. <clears throat> Ale no i ocencie mój skład. Oczywiście Szczęsny na brameczce. Mbappe na ataku, Vini tu. Dam tu Neymara. Nie, nie pasuje. Bo tu nie ma żadnych dodawanych statystyk, tu ma. Sprawdzę, ile to taki Cristiano kosztuje. Chętnie kupię. Albo nie potem. Zobaczę. Rashford ma. Hakimi kosztuje 27. Ale to w Sari 104. Jakim cudem Morata. Ale Pickford. Ale Rafinha to już bym kupił. I Bosznana. Naprawdę takie coś kosztuje tyle. To lepsze. Przyjąłem sobie Ronaldo po prostu bez żadnych statystyk, mam to gdzieś. No jakby Ronaldo, Ronaldinho pierwsze. Chciałbym mieć tego, ale nie będę miał. 435 tysięcy za takiego. Dlaczego on nie ma 95? Halo. O, tu jest ten. Taki 3 miliony. Takie kupstwo. I to. No nie mówię, że to jest takie kupsko wielkie, ale że to 3 miliony. Co robimy? Tu nie.